Cześć wam wszystkim, witajcie w kolejnej recenzji na moim kanale. Dzisiaj pogadamy bezspoilerowo na temat nowego serialu na Netflixie. No już nie takiego nowego, dziś mniej więcej miesiąc temu wyszedł, ale powiedzmy, że nowy. Miniserial Oddychaj. Oddychaj, oddychaj. Miniserial, bo, bo wydaje mi się, że będzie tylko jeden sezon, no tak to, na to, na to wygląda. <laughs> Jestem świeżo po obejrzeniu. Odcinków tam jest bodajże sześć i trwają tak czterdzieści minut mniej więcej, trzydzieści parę do czterdziestu minut, więc naprawdę jest to, jest to taka miniaturka, tam nie dzieje się, znaczy dzieje się czasami dużo, ale po prostu jest to mini serial, no tak w jednym zdaniu można by było powiedzieć. To jest recenzja bezspoilerowa, więc tam jeżeli ktoś nie oglądał, to nie musi się martwić o jakieś tam elementy fabuły, jednakże no, żeby o czymś móc mówić, po prostu zaznaczę od początku jaki, e, jaki jest zarys fabularny, jeżeli goś, ktoś kogoś nie widział. A, jeszcze jedna, on jest na Netflixie, nie wiem czy mówiłem, miesza z tym. Netflix, Oddychaj, miniserial, kropka. Chodzi mi o to, że fabuła opiera się na pewnej kobiecie, prawniczce, która ma wypadek samolotowy. Mianowicie po prostu samolot ma wypadek, ląduje w wielkim jakimś jeziorze. Pasażerowie nie przeżywają, tylko ona przeżyje, przeżywa. No i oczywiście próbuje walczyć o życie z dziką naturą i tak dalej. Generalnie nastawiałem się na jakiś taki fajny, typowo survivalowy mini serial. Czy to jest survivalowe? Znaczy, wiedziałem, że to nie będzie też jakiś tam Bear Grylls, nie? Czy Ed Stafford, no, no to już byłem pewny. Natomiast myślałem, że to będzie coś takiego, że jednak naprawdę będzie widać te elementy przetrwania. Ale tu czegoś takiego nie ma. Ten serial od samego początku praktycznie nie ma w sobie, no dobra, może dwa jakieś tam elementy przetrwania są, ale w większości to jest skupienie się na losach głównej bohaterki, tej prawniczki, która próbuje odnaleźć siebie, tak powiem bezspoilerowo. Próbuje odnaleźć siebie, więc to jest taki dramat psychologiczny. Ja bym to określił. To jest dramat psychologiczny. Więc, drogi yy, widzu, jeżeli nie widziałaś tego filmu, nie widziałeś, to nastawiaj się, że to nie będzie survival, tylko będzie dramat psychologiczny. I jeżeli ci to odpowiada, to sobie ten film, serial obejrzyj.
I wyraź swoją opinię. Natomiast jeżeli nastawiasz się na jakąś walkę z survivalem, z, nie wiem, z brakiem wody, z brakiem jedzenia, tego typu rzeczami, to tutaj może dwa elementy w tym filmie są takie w, przez dziesięć minut no, pokazane jej walki survivalowej. Reszta to są walki, walki z jej retrospekcjami. W ogóle ten serial jest napchany dialogiem. I to jest niewiarygodne, nie? Jeszcze raz powiem, napchany, zapchany jest dialogami. I teraz powiecie tak, z kim ona może gadać, skoro tam jest sama, tak? No nie będę wam spoilerował, ale jest mnóstwo takich elementów po prostu powrotu do retrospekcji z jej życia, które w ogóle ciągną się jak flaki z olejem. No, na trzydzieści minut odcinka pojedynczego jest co najmniej piętnaście minut po prostu gadania o tym, co było. Właściwie czasami jest tak, że ja nie wiem, czy jej się to śni, czy jej się to wyobraża, czy, czy to, to, co ona widzi, to jest faktycznie tylko retrospekcja z czasu, w sensie, że to miało miejsce, czy to nie miało miejsca. No, po prostu jest brak kompletnie jakiejś logiki, nie? W tym serialu. No, przechodzę do samych minusów, ale generalnie no tak trzeba ten serial ocenić. No, to jest moja ta subiektywna opinia, więc generalnie tak chcę ją ocenić, no. <laughs> Tak sobie pomyślałem jeszcze w trakcie tego filmu, że w sumie warto by było może chociaż jakieś plusy znaleźć, nie? I w sumie tak, już powiem. Plusem, na pewno tu zgłaszam się, jest, są, są właściwie lokacje, tak? Akcja dzieje się w takich dzikich lasach Ameryki Północnej, na dalekiej północy, yy, dużo lasów takich właśnie fajnych, iglastych, w sensie, że tam nie ma jakichś palm, super widoków na yy, jakieś takie typowe egzotyki, tylko po prostu taka, taka Ameryka Północna, taka dzicz, nie? I są też zwierzątka, mamy też właśnie różne skałki, nie skałki, widoczki, zachody, wschody, zorze i te wszystkie inne rzeczy. Więc to jak najbardziej jest ok i tu już ten serial ma u mnie jeden. <laughs> Za lokacje, za właśnie te ujęcia. No i, i w sumie to tyle. Naprawdę, tam i muzycznie ten serial leży. Nie ma nic, żadnego elementu, który by człowieka wciągnął. Właściwie ja się tak męczyłem już, ja próbowałem go chyba z trzy tygodnie oglądać, tak w sensie od początku do końca. I tak oglądałem jeden odcinek, obejrzałem drugi, obejrzałem trzeci i zmierza to w złym kierunku, ale mówię, dobra, spróbuję, nie? W sensie dam szansę. Generalnie jak zaczynam serial, to raczej, raczej seriale jakieś to, to go kończę, nie? Bo może coś tam się wszystko rozkręcić. No ale tu absolutnie nie, no tu odcinek za odcinkiem, tak jak mówię, jest przegadany, jest mnóstwo dialogów, pokazanie po prostu tej głównej bohaterki i jej życia, jak jej się to życie nie udało i tak dalej, że tu miało źle, tu miało źle.
No i postać jej w ogóle dla mnie nieciekawa. No, od samego początku do końca jakoś jej nie kibicuję. Ja rozumiem, że taki był pomysł scenarzystów, żeby pokazać właśnie dramat psychologiczny, tak? Że ona musi się zmierzyć z jakimiś demonami przeszłości, żeby móc przetrwać tutaj i potem mieć jakąś taką bazę na przyszłość, o ile by wyszła na przykład z tego żywa, nie? Ale tu nie ma punktu zaczepienia, no. Tu po prostu jest... To wszystko jest kompletnie pomieszane. Nie wiem, no, mnie to kompletnie nudziło, kompletnie nudziło wam powiem, więc moja ocena będzie słaba, no. <laughs> Od razu widzicie, jak to wygląda. Yy, nie powiem wam, jak to się kończy, czy, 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 czy udaje się, czy nie udaje, no. Może sami obejrzycie, tak jak powiedziałem, bez spoilerów. Natomiast nastawiajcie się na dramat psychologiczny. Jeżeli ktoś lubi oglądać takie seriale właściwie, gdzie kobieta ma po prostu depresję i nie ma, nie wie jak ze sobą tutaj wszystko połączyć, a jeszcze wszystko jej się zawaliło, bo jest po wypadku, tym, tym takim właśnie samolotowym, lotniczym i znalazła się w dziczy i nie wie, co ma ze sobą zrobić, najlepiej to się zabić, nie? No jeżeli coś takiego was kręci, obejrzyjcie, to bym wam polecił, ale jeżeli nastawiacie się na survival, na akcję, na ciekawe jakieś elementy, budowanie jakichś szałasów, nie wiem, zdobywanie pożywienia w jakiś fajny sposób, szukania drogi do domu. Nie, nie. Nie, nie, nie. Nie w tym kierunku. Także w ogóle sam tytuł Oddychaj jest kompletnie nieadekwatny do tej produkcji. Kompletnie nieadekwatny. No, nie jestem w stanie wam więcej powiedzieć bezspoilerowo. Po prostu są, jest to nudne jak flaki z olejem. Pomimo tego, że odcinków jest sześć i trwają po trzydzieści parę minut, uważam, że to jest absolutnie stracony czas. Tyle wam powiem z mojej strony. Całkowita ocena właśnie za tę lokację to jest jeden na dziesięć. Zupełnie szczera ocena. Nie mam o co się tam zaczepić w tym serialu. Tyle z mojej strony. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia w kolejnej recenzji. Pa, pa!